Nauczyciele świętowali w kinie Amok. Z rąk prezydenta Gliwic Zygmunta Frankiewicza oraz jego zastępcy Krystiana Tomali odebrali wyróżnienia.
Ostatni rok był trudny, wiele się działo, doszło do likwidacji gimnazjów, państwo dyrektorzy szczególnie, ale nie tylko, bo nauczyciele, rodzice, młodzież, dzieci przeszli przez trudny okres i w Gliwicach perypetie z tym związane były stosunkowo niewielkie. I to dzięki Państwu. Myślę, że najwięcej tutaj na sobie nieśli dyrektorzy szkół i szczególnie Państwu bardzo serdecznie dziękuję za to zaangażowanie i efekty Państwa pracy.
Prezydent Gliwic podziękował też dyrektorom szkół oraz nauczycielom za ich ciężką pracę.
Musieliśmy się zmierzyć z bardzo wieloma przeciwnościami losu i myślę, że z tego okresu mamy prawo wspólnie mieć satysfakcję. Ja mam. Gliwicka oświata w tej chwili jest naprawdę dobra, a to, co ważniejsze, to to, że robi postępy. Co roku jest trochę lepsza. To widać w porównaniach, ale też widać na przykład po liczbie laureatów olimpiad, stypendiów prezydenta miasta.
Wszystkim nagrodzonym serdecznie gratulujemy.